Ignacy Łukasiewicz urodził się ósmego marca w Zadusznikach pod Mielcem. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku uczył się w gimnazjum w Rzeszowie. Studiował farmację na Uniwersytecie Jagiellońskim i Wiedeńskim. Pracował jako pomocnik w aptece w Łańcucie oraz w Rzeszowie.
Został aresztowany w Rzeszowie i więziony we Lwowie przez dwa lata. W aptece Piotra Mikolascha w Lwowie z Janem Zechem prowadził badania nad destylacją ropy naftowej.
Trzydziestego pierwszego lipca odbyła się pierwsza nocna operacja w szpitalu we Lwowie przy świetle lampy naftowej, której był wykonawcą. Wraz z Tytusem Trzecierskim i Karolem Klobasą uruchomił w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku pierwszą na świecie kopalnię ropy naftowej w Bóbrce, a następnie rafinerię.
Pełnił wiele funkcji społecznych. Budował szkoły, szpitale, kościoły, drogi i mosty. Jako nowoczesny pracodawca organizował kasy zapomogowe, które jako pierwsze w Europie zabezpieczały robotników na wypadek inwalidztwa. Za działalność charytatywną otrzymał od papieża Piusa dziewiątego tytuł szambelana papieskiego i Order Świętego Grzegorza Wielkiego. Zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w Charkówce, a pochowany został w Zręcinie koło Krosna.
Jako twórca i, orga- i, i organizator przemysłu naftowego doprowadził do rozwoju ziemi polskiej pod zaborami, tworząc miejsca pracy i podnosząc poziom życia mieszkańców.
Zapoczątkowany przez Łukasiewicza proces destylacji ropy naftowej jest bazą dla współczesnych gałęzi przemysłowych, na przykład chemicznego, kosmetycznego i nowoczesnych technologii. Także dziś jest patronem przemysłu naftowo-gazowniczego i rafineryjnego w Polsce, a jego dziedzictwo powinno być propagowane w Europie i na świecie.